Franeczku, to jak się Jasiu tak bardzo, tutaj patrz, tu, hej. Jak Jasiu tak bardzo się boi tego potwora, to co ty mu możesz powiedzieć?
Nie
Nie bój się, Jasiu, bardzo ładnie, super. A możesz tego Jasia na przykład przytulić?
Tak.
No, jasne, że możesz przytulić. Jak ktoś się boi, to możemy tą osobę przytulić, prawda? A co, chcesz już następną historyjkę zobaczyć? A możemy jeszcze jedno pytanie ci zadam, dobra? Jedno pytanie i następna historyjka. Usiądź sobie, posłuchaj. Franio, czy ty wiesz, jak powstaje cień? Jak powstaje cień? Skąd tutaj jest ten cień?
Poła.
Skąd?
Lód.
No cień. Skąd się bierze taki czarny cień?
Tany.
Czarny jest czarny, tak. Ale skąd on się bierze?
O.
No ja się przestraszył, ja wiem. A wiesz, jak to się dzieje, że powstaje cień? Wiesz? Zobacz, tutaj świeci słonko. Widzisz? Świeci na ten listek i tu na ścianie powstaje cień.
Ty, jaki to dzień?
Mhm. No to jest cień, zobacz, to jest cień tej, ojejku, to drzewko to rzuca taki cień. Jak chcesz, to możemy robić cień dzisiaj wieczorem. Co? Zrobimy cienie dzisiaj? Dobra, to ci pokażemy, jak się robi cienie, ok? Zrobimy taki eksperyment?